Dzisiaj postaram się Wam po prostu powiedzieć ze swojego doświadczenia, jakie rzeczy są dobre dla usuwania metali ciężkich. I po tym przydługim wstępie zapraszam Was już do tematu. A więc metale ciężkie. Żyjemy w takim środowisku, że metale ciężkie docierają do nas ze wszystkich stron. Są to na przykład z zakutych łbów. Przepraszam, to nie no. Chodziło o na przykład spaliny samochodowe, czyli żyjemy w mieście, spalimy kadm i ołów. Jeżeli żyjesz tam całymi latami, no to wiadomo, to się kumuluje. Metale ciężkie są również w wodzie, w pożywieniu, w pokarmie, ale również w papierosach i w kosmetykach. Czyli tak, spaliny samochodowe to jest ołów, kadm. Spaliny papierosowe to jest arsen, nikiel, antyperspiranty to jest aluminium, kosmetyki do makijażu to jest kadm, nikiel, beryl, arsen, napoje w puszkach, aluminium, plomby amalgamatowe, rtęć, niektóre ryby morskie, rtęć, arsen, mięso, ołów i kadm. No i teraz, kochani, mówiłem Wam wcześniej, że miałem problemy z tym odczuwaniem promieniowania elektromagnetycznego i wszystko bardzo dużo się poprawiło, kiedy odtrułem się z metali ciężkich. Jak to uczyniłem? Jedziemy z tą listą najlepszych produktów. Otóż pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, to są algi morskie, czyli chlorella, to jest numer 1, oraz spirulina. Do tego bardzo dobrze jest dodać również kolendrę, czyli najlepszym takim w zasadzie miksem to jest kolendra razem z chlorellą. To są super rzeczy, dużo chlorofilu, posiadają te algi i po prostu wyciągają metale ciężkie. Kochani, witamina C to jest kolejna rzecz. Witamina C, selen, węgiel aktywny w proszku, można na Allegro takie zakupić i również ostropest plamisty na wątrobę. Oraz zeolit, bo to jest kolejna rzecz, zeolit. Zeolit to jest tak jak sproszkowana lawa wulkaniczna, która ma bardzo dużą zdolności absorpcji metali ciężkich oraz oczyszczania również szyszynki. To jest bardzo dobre na szyszynkę. Ten zeolit to zakupiłem raptem ze 2 tygodnie temu. Bardzo dobre efekty czuję i gorąco to polecam, czyli zeolit. Zeolit przyjmuje się 3 razy dziennie, po pół do łyżeczki, mieszasz z wodą, wypijasz taki roztworek.
Też można to na Allegro zakupić, jest około 50 zł za kilogram. Starcza na długo, a jest jednym z najlepszych odtruwaczy z metali ciężkich i pielęgnuje szyszynkę, obdwapnia, usuwa fluor. I tutaj ping, profilaktyka, czyli nie używaj pasty z fluorem, kup pastę bez fluoru. Fluor był używany do ogłupiania ludzi na przykład w obozach koncentracyjnych. A potem również na szeroką skalę w ustrojach totalitarnych, tudzież komunistycznych, był stosowany również do ogłupiania społeczeństwa, czyli fluoryzację na szeroką skalę, dzieci głównie w podstawówkach, w szkołach. Ma to podobny kaliber co alkohol promowany i dostępny jako jeden z niewielu produktów w sklepach, tak? Czyli wszyscy piją, prawda, dorośli otruwają się, a dzieci otruwane są fluorem, prawda? I łatwiej takim stadem generalnie otumanionym zarządzać. Czyż nie? No tak działa system. No i kolejna rzecz, przyjaciele, czyli aha, jeżeli ktoś się, bo to nie jest tajemnica, to się nazywa bodajże tiomersal, tak? Tiomersal. Tiomersal to jest środek konserwujący w zastrzykach, które na szeroką skalę są podawane również dzieciom. I to jest rtęć, czyli jedna z najsilniejszych, a może najsilniejsza neurotoksyna, jaką zna człowiek. Dlaczego tam się to znajduje? No, żeby konserwować przed grzybami. Wymyślili to w latach 30. poprzedniego wieku, czyli blisko 100 lat temu. I od tamtej pory tego nie zmienili, prawda? Podczas gdy takie same właściwości, na przykład antygrzybiczne, antybakteryjne i antywirusowe posiada srebro, czyli woda srebrna. I ona ma również pozytywny wpływ na funkcjonowanie naszej flory bakteryjnej w jelitach. Czyli jest prozdrowotna, a przy tym nie jest toksyczna. Tak jak największa trucizna chyba znana człowiekowi, czyli rtęć. Jeżeli ktoś się zdecydował w ostatnim czasie lub się zdecyduje na zastrzyki, które wiążą się z obciążeniem organizmu i mózgu, w którym się odkłada owy specyfik rtęć, bardzo dobrym pomysłem jest zastosowanie chlorelli, spiruliny, zeolitu i węgla aktywnego, żeby te metale ciężkie usunąć. I teraz powiedzmy sobie, jak to wszystko przyjmować, bo to też trzeba mieć odpowiednią strategię. No więc ja Wam powiem, jak to generalnie na przestrzeni czasu opracowałem tak jakby jakiś taki rytm.
Wygląda to w ten sposób, no, że z rana dobrze jest wziąć na przykład witaminę C. Z witaminą C i chlorellą to z tego co rozumiem, to też dobrze jest, żeby w odpowiedniej kolejności to brać. Czyli bierzesz najpierw witaminę C, która uwalnia metale ciężkie z komórek, a następnie, czy tam pomaga uwalniać, a następnie po paru godzinach, na przykład po 3-4 godzinach, bierzesz chlorellę, która te metale ciężkie ściąga i zabiera z organizmu. Podobnie jest z kolendrą. Kolendra, z tego co wiem, to uwalnia, tak samo jak witamina C metale ciężkie, a chlorella pyk i to zabiera. Więc nie popełniajcie błędu, że najpierw zjecie chlorellę, która zbierze te tematy, a potem witamina C, bo z tego co czytałem może dojść do tak jakby powrotu, że witamina C uwolni z powrotem z chlorelli te metale ciężkie do organizmu. Czyli kolejność jest istotna. Najpierw witamina C z kolendrą, a następnie po paru godzinach chlorella. Oraz zeolit najlepiej do tego dodać. Jeżeli nie macie kasy na zeolit na przykład, mówię 50 zł za kilogram, są też inne rzeczy, czyli węgiel aktywny sproszkowany. To jest za jakieś tam 20 zł, no nie są to wielkie różnice, tak? Ale też można to stosować. Jak to dawkować? Sprawdźcie sami, już nie będę tutaj tego wszystkiego podawał, to są kwestie. Chlorella to jest tam profilaktycznie od 4 do 5 gram, leczniczo od 8 do 14 gram na dobę. Musicie też sprawdzić, czy nie jesteście uczuleni od chlorelli, bo czasami ludzie mają tak po prostu reakcje wymiotne na chlorellę. Ja również tak posiadałem przez pierwszy okres, ale to było wiele lat temu, jak pierwszy raz to stosowałem, ale to z czasem minęło. Teraz mogę jeść garściami i nic się nie dzieje. Więc jeżeli nawet będziecie mieli te odruchy, to spokojnie, tak jakby szczepcie się mniejszymi dawkami, a z czasem będziecie mogli jeść dużo tej chlorelli, a jest bardzo dobra, najlepsza. No i mówię, w połączeniu z zeolitem, węglem aktywnym, też w odpowiedniej ilości, sprawdźcie, ale przede wszystkim też testujcie, co jest dobre dla Was. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli chodzi o odtruwanie z witaminy C, z tej witaminy M, MC, czyli metalu ciężkiego, haha, ale śmieszny żart, prawda? No to się pośmialiśmy i Pamiętajcie, że odtruwanie jest po prostu też procesem, który wymaga czasu. To nie jest tak, że zjesz kilogram chlorelli i bum, jesteś odtruty. To nie tak. Tutaj potrzebny jest czas, czyli potrzebna jest konsekwencja. Zakup sobie te rzeczy za jednym zamachem, na Allegro można dobre znaleźć rzeczy, a potem stosuj to przez kolejne tygodnie. Taka dobra kuracja. Efekty zauważysz już po tygodniu, w zależności jak jesteś wyczulony na słyszenie swojego ciała. Po paru dniach już odczujesz, po 2 tygodniach będziesz już czuć dużą różnicę, przynajmniej ja czułem. Po miesiącu jest już o wiele lepiej, ale przygotuj się przynajmniej wstępnie na te 2, 3, 4 tygodnie najlepiej, a żeby te składniki wpleść do swojej codziennej diety. Chlorellę i spirulinę możesz kupić w tabletkach. Są takie zestawy. Ja wolę osobiście tabletki, bo łatwo się to aplikuje. Inni może wolą proszek, ale to słabo się to miesza z wodą, więc trzeba robić szejki. Ja osobiście wolę tableteczki, bum, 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 bum. Jest garstka. Tak to wygląda od strony technicznej. Chlorella, spirulina, zeolit, witamina C, ostropest plamisty, żeby wesprzeć pracę wątroby, czyli filtra tych toksyn. No i pamiętajcie, kolendra i witamina C uwalniają, a potem musi być coś, co to zabierze, czyli chlorella, spirulina, algi oraz zeolit lub węgiel aktywny. Jest kurde, jest tak, człowieku. No, to by było na tyle i polubcie ten filmik, słuchajcie, a jak chcecie wesprzeć moją działalność, to w ogóle zapraszam na moją stronę Atronik. Każde zamówienie na stronie jest wsparciem mojej działalności i to się bardzo przyda, ponieważ są kolejne produkty do wprowadzenia oprócz aczapki. I o tym będziemy też sobie spokojnie gadać. No. Jakoś trzeba żyć i tyle. I chlorellę pić, spirulinę pić, człowieku, i zeolit i tak dalej. To wtedy bardzo Tobie pomoże. I tego Tobie życzę. Dziękuję. Boom, zapraszam na stronę. Dzięki za lajki. Na razie.